Siemano, siemano. Teraz właśnie wchodzi druga część pana butelki.
Yo, yo.
Oczywiście Marcinek.
Idę se tutaj porzucać butelką. Yo, yo, zostaw łapkę w górę, suba z dzwonem, udostępnianie i komentarze. Yo, yo, jej, jej. Druga część e, pana butelki czeka tu dzisiaj.
No dobra.
Wpadajcie na mój najnowszy film na kanale. Małpa Marsjan to mój kanał. Wbijajcie na niego, czekam na was. I wbijcie mi dziesięć subów i wbijcie mu pięćdziesiąt, bo będzie mógł nagrywać live'y na pięćdziesiąt subów. Dobra, zaczynamy odcinka. Pamiętajcie, że mi się nie udawało robić, bo teraz mi się uda. Patrzcie. Nie, pierwsza nieudana jak zawsze, nie? Druga nieudana. Czwarta, znaczy trzecia. Czwarta. <laughs> Piąta.
Jak ty tym nie umiesz rzucić?
No kurde. No nie jestem głupi. O!
No i w końcu mu się udało, a nie tak jak na następnych.
No, to mi się ani razu nie udało.
No, ani razu mu się nie udało, a i tak wbiliście, no drugi raz, i tak wbiliście osiemnaście łapek w górę.
Tam. Uuu. Nie, dwadzieścia ileś.
No do... A, ja dawno nie patrzyłem na te lajki.
Uuu, kolejne.
Dobra, jest już trzy.
Musi być dziesięć w tym odcinku.
Dobra. Jest już trzy, cztery.
Aj, ale dwa razy z rzędu.
No.
Przynajmniej to. Chyba że się mylę.
Pięć.
Aj.
Sześć. Siedem. I czy będzie teraz ósmy? Ósmy! Dziewiąty!
Aj.
I...
Ajajaj.
I... I, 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 i.
No. No.
Jest dziesiąty!
Dobra, robimy po piętnaście. Dawaj. Lecimy z tym koksem. Jedenasty.
Jedenasty.
Dwunasty.
Dwunasty.
Ajajaj.
Trzynasty.
Nie było trzynastego.
No, dobra. Dobra, dwanaście.
No to jest takie wkurzające. Jak to, to jest troll butelka. No co to ma być?
Trzynasty?
Trzynasty.
No co to jest? O kurde. Ale mi głupio. Taki wstyd. Taki wstyd.
Tak,
Jaki wstyd. No mi chyba... Przed ludźmi taką banalną butelką nie da się zrobić piętnastu rzutów.
jest. Ile już było?
Nie piętnaście. O ma.
Dobra, jest piętnastka.
Ale widzowie, pamiętacie, jak zawsze się oblewałem wodą.
Więc... Ojeju, jeju, jeju.
Nie robię tego, nie robię. Walić to. Ja za to muszę jeszcze jeden. Eee. No. Nie patrzcie na to, nie patrzcie. Eee. Eee. Nie patrzcie, nie patrzcie. No, chciałem to przekląć. No.
Jest!
Wbijajcie na mój kanał. Yo, bo tam film z Robloxa. Yo, najlepszy film na świecie. Yo, i dzięki za oglądanie. Nara!